Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, Lenka jeszcze śpi. Witam Was w naszej porannej rutynie w wakacje. Ja wczoraj sobie nałożyłam samopalacz i mam czepek na głowie i będę próbowałam robić loki na taki inny sposób, więc mam nadzieję, że to wyszło. Więc ja teraz z wami się witam, lecę szybko pod prysznic i potem idę budzić Lenę i będziemy sobie to ściągać. Mam nadzieję, że wyszły te loki, bo przed chwilą oglądałam na TikToku, jak dziewczyna miała tak samo zawinięte włosy i wyszło fatalnie, więc mam nadzieję, że tak nie wyjdzie. Więc ja lecę pod prysznic i zaraz lecimy budzić Lenkę. Dobra, już się wykąpałam. Ubrałam już się, tylko mam papucie jeszcze. No co, Kloiśka? Zaraz pójdziemy, idziemy budzić Lenkę, bo to pewnie trochę potrwa. Lena i Ptysia. Lena i Ptysia. Co? Lena i Ptysia, wstajemy. Dzień dobry. Dzień dobry, pora wstawać. O, to jest widzowie Ptysia, ten kangur królik. Ptysia, wstawaj. A ty co? A ty co? A ty co? No dzień dobry. Wstawaj, wstawaj. Dobra, Lena. Lena dochodzi do siebie, ja zdejmę.
Ej, nie uwierzycie, co mi się śniło.
Ała, ała, ała. O nie, mam tu spin. Boże, czekaj, Lena.
To chyba najlepszy sen.
No to możesz mówić.
Śniło mi się, że Stray Kids przyjechało do Polski i że zabrałam Lenę Skibidi Lenę na koncert.
O Boże, jak to wygląda. To wygląda źle. Dobra, widzowie. Wygląda to źle. Jeszcze tego nie rozpuszczałam, bo stwierdziłam, że pierw się pomaluję, żeby, wiecie, na pomalowanej buzi może będzie lepszy <laughs> efekt. Więc ja lecę szybko się malować. Lena się budzi i będziemy ściągać te wałki z głowy. Dobra, zaczniemy sobie od pielęgnacji. Przerażają mnie te włosy. I wygląda, że chyba lepiej było w tym czepku. <laughs> Mam serum z Garniera, te czarne, bo ostatnio mam, patrzcie, jakąś po prostu problemy z cerą. Naprawdę przez całe swoje życie nie miałam problemów z cerą. Praktycznie nic mi nie wyskakiwało. A teraz mam na lewym policzku wysyp jakiś krostek i nie mam bladego pojęcia od czego. Już teraz sobie zmieniłam pościel, uprałam w ogóle poduszki, wszystko, bo wydaje mi się, że to może być coś <laughs> związane z pościelą, bo śpię właśnie na lewej stronie I tylko tu mi wyskakują. Czasem tutaj mi gdzieś jakieś wyskoczy, ale wiecie, pojedyncze wypryski zawsze mi się pojawiały, a tutaj mam po prostu cały polik w krostach i tak już jest lepiej, bo swego czasu po prostu miałam ropne takie i na dodatek jeszcze je sobie drapię. I wiem, że tak nie można. Potem sobie kupowałam jakieś takie plastry, żeby poprzyklejać, żeby tego po prostu nie rozdrapywać. No jest lepiej, ale nie jest jeszcze tak, jakbym chciała. Tutaj mam pod oczka. W wakacje no, śpimy dłużej, znaczy ja ogólnie jak wstaję na siłownię, to nie śpię dłużej niż Lena, Lena śpi dłużej. Ale mam teraz wolno od siłowni, dzisiaj sobie zrobiłam, więc pozwoliłam troszkę sobie dłużej pospać. No i na koniec daję ten krem z Ziai, on jest w ogóle sztos, on mnie raz uratował, jak miałam już taki wysyp chrostek rok temu i to było, ale to było przez alergię na kota i ten krem kosztuje 5 zł, chyba nawet niecałe, i on jest z rumiankiem i jest sztos. Dobra, się pomalowałam, ale przez to, że mam jasny podkład, jeszcze ta kamera mnie trochę prześwietla, ale przez to, że mam samopalacz, wygląda to fatalnie, nie wiem, potem może spróbuję sobie to jakoś przyciemnić. Ale słuchajcie, ściągamy te wałki z głowy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Boże, oby to nie było po prostu najgorszej jakości. Takie nawet może być brzydkie, ale wyjściowe, bo inaczej będę chyba chodzić cały dzień w kucyku. Dobra, jestem trochę lwica. No ma to potencjał. Nagrałam sobie jeszcze roleczkę właśnie, którą wrzucę na Instagrama albo na TikToka, właśnie ściągania tych wałków i z mojej reakcji, ale no chyba nie jest najgorzej. Lena robi teraz naleśniki z chleba, więc jestem ciekawa, jak jej wyjdą. I ja idę sobie zrobić jajecznicę. Lena zrobiła naleśniki z chleba.
Chleba.
Słuchajcie, tak się prezentują.
To jest kakao jak coś.
A to?
Cukier puder przysmażony troszkę. Ale dobre jest. Spróbuj sobie pytajko, bo ten jest przypalony ogólnie.
Bo co jest?
Przypalony.
Dobra, test smaku.
Nie smakuje, za słodkie jest.
To słodkie, to jest miód.
Ty jesteś miód.
Niedobre. Moje śniadanko. Lenka, pojadłaś tym swoim? Pojadłaś tym swoim śniadaniem? Dobra, wyszliśmy sobie z psiakami. Tak, bo jedne labubu jest od piesków. Odgryzły im nóżkę. Ja sobie już zrobiłam zdjęcia, nie, może potem jeszcze porobię, bo te włosy, no, mają potencjał i już są coraz mniej takie.
Ej, patrzcie, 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 to. Patrzcie.
No, coś ci nie wyszło. O, biegnie Chloe.
Wiecie, to nie moje. Klarusia?
Aha, czekaj, bo Fini robi kubkę, muszę iść posprzątać.
Klarusia, dawaj ją.
Pierw załatwianko, a potem zabawa, bo Lena już narzeka, że pieski się nie chcą bawić. Co ja tu mam? Nie? Chloe się już zmęczyła. Chloe po prostu wyjdzie na 2 minuty i już odpoczynek.
Wygięło mnie.
<laughs> Fini, chcesz? Chcesz? Co ja mam? Dobra.
Ej, robimy wyścig, dobra, jak ja.
Dobra, robimy wyścig. Fini, gratulacje, wygrałaś! No ale daj mi to.
Ja wygram. Lamus.
<laughs>
Wygrałam.
Poszła otworzyć drzwi, idzie tam. O, kto to idzie? Kto to idzie? Co? <laughs> Lena, dawaj, otwieraj. No chodź, Chloeśka. Jak Chloe wchodzi do każdych otwartych tak drzwi, bo <laughs> nie wie, gdzie mieszka. Chloe, Fini. Nie.
W ogóle mamy remont naprawdę.
No, mamy remoncik. No tu już, Chloe, tu. Tu już będzie wiedzieć, gdzie ma biec. Co teraz Lenka będzie robić?
Patrzcie widzowie. Patrzcie widzowie. Zaupdate'uję wam. Wiecie, jak jest to styl a Labubu, czyli ukradli Labubu. Ukradłam tak, trala trala. Nie mogę w ogóle tam na wybiegu i ukradłam, patrzcie. A patrzcie tutaj. Widzicie? Tutaj nie można ich zdobyć. Tutaj nie ma nawet jak ich zdobyć.
Lena jest podekscytowana.
No.
Dzisiaj my będziemy grać w, nie wiem w co, ale w Robloxa. W Labubu będziemy grać?
Labubu. Tak.
I tak mniej więcej wyglądają nasze poranki. Ja teraz idę sobie tam ogarnąć w pokoju. Idę zmontować film, ogarnę sobie tą rolkę i co?
A ja za 3 godziny mam update w Grow a Garden, więc ja sobie nastawiłam stoper.
I tak wyglądają nasze poranki, chociaż mamy już prawie godzinę z 12:30 jakoś już, więc nieźle. I tak Lena sobie będzie teraz tu siedzieć. A i jeszcze lekarstwa, zaraz syrop, którego Lena nienawidzi. I ja zabieram się za sprzątanie, a Lena za granie.
Haha, zabiłam ją.
A wy co? Wy w wakacje też jesteście takie bardziej leniuchy? Bo Lena to potrafi spać i spać i ostatnio zasnęła o 19:30 jakoś, a wstała o której wstałaś? O 12:00. I to jeszcze bo ją budziłam. I to jeszcze o 12:00, bo ją budziłam. Tak więc my się z wami żegnamy i widzimy się w kolejnym. Pa!
Pa!
Ej, słuchajcie, co się stało w ogóle? Nie wiemy w sumie, co się stało, ale i to przez to, że mam przemeblowanie w pokoju, zaraz wam w sumie jeszcze mogę to pokazać, ale siedzę sobie tam w pokoju, Lena tutaj jest i nagle słyszę, jakby samolot był
Dosłownie przy naszym oknie.
dosłownie tutaj i ja już mówię, o nie, samolot nam się rozbija na bloku i biegnę do tej Leny, mówię, jak już mam umierać, to z Leną.
A ja miałam, nie w ogóle nie miałam, ja w ogóle nie miałam takich myśli, miałam takie, że co, gdzie?
Ja ostatnio to była ta sytuacja w, nie wiem gdzie to było, że ten samolot się po prostu rozbił od razu po wylocie z lotniska i jak ja usłyszałam ten samolot, ja po prostu ten filmik miałam w głowie, biegnę tutaj do Leny i mówię, a ona co, a ja już jak Lena była obok mnie, to mówię, chodź na balkon, szybko, chodź na balkon. Ej, nie wiem co to było, żadnego wybuchu nie było w okolicy, ale pierwszy, nawet jak byliśmy z Leną oglądać na lotnisku samoloty takie, znaczy na takim punkcie widokowym te samoloty, które odlatują, nie było to tak głośne, gdzie byliśmy stosunkowo blisko nich, jak to, co usłyszeliśmy teraz. Nie mam bladego pojęcia, co to było, no a miałam przemeblowanie w salonie i nie mamy aktualnie dostępu do balkonu, bo widzicie, już wam pokazuję. Tutaj <laughs> mamy teraz łóżko i nam zasłania balkon, ale to było przerażające. I nie mam pojęcia, co to było i teraz jestem ultra ciekawa. No nic. Na szczęście to nie był samolot i przeżyłyśmy.